Opowieści o zwierzętach. Kot, myszy i ser. Pewnego razu dwie małe myszki znalazły wielki kawał sera. Jest mój, powiedziała szara myszka. Ja pierwsza go zobaczyłam. Twój? Krzyknęła brązowa myszka. Mam inne zdanie na ten temat. Uważam, że jest mój. I tak piszczały, drapały pazurkami i kłóciły się przez dobrą godzinę. Kłótnia nic nam nie da, westchnęła w końcu brązowa myszka. Może podzielimy się tym serem? Lepiej nie, skrzywiła się szara myszka. Na pewno odkroisz sobie za duży kawałek. Nagle do rozmowy włączył się inny głos. Myślę, że mógłbym wam pomóc. Kiedy myszki odwróciły się, zobaczyły za sobą dużego, rudego kocura. Nie było już czasu na ucieczkę. Nie było gdzie się ukryć, więc myszki zostały na swoich miejscach, trzęsąc się ze strachu. Nie ma się czego bać, kot uśmiechnął się szeroko. Naprawdę chcę wam pomóc. Możecie wierzyć albo nie, ale sam lubię zjeść od czasu do czasu kawałek sera. Dlatego doskonale rozumiem wasz problem. Czy pozwolicie, że podzielę dla was ten kawałek sera? Myszki spojrzały jedna na drugą. Wydawało się to rozsądne rozwiązanie, a zresztą nie miały wyboru. Dobrze, powiedziała szara myszka. O ile zrobisz to sprawiedliwie, dodała brązowa myszka. A kot znowu uśmiechnął się szeroko. Potem wysunął jeden ostry pazur i przeciął ser na dwie części. Kiedy skończył, widać było wyraźnie, że jedna część jest większa od drugiej. Większa będzie dla mnie, pisnęła szara myszka. O nie, pisnęła w odpowiedzi brązowa myszka. I znowu zaczęły sprzeczkę. Och, tak mi przykro, tłumaczył się kot. Zamiast pomóc, jeszcze pogorszyłem sprawę. Pozwólcie, że to naprawię. Kot odciął kawałek od większej części i zjadł. Mmm, zamruczał kot. Smaczny, naprawdę bardzo smaczny. Nadal jest niesprawiedliwie, poskarżyła się szara myszka. Odciąłeś za dużo. Teraz ta druga część jest większa. Masz na myśli moją część? Pisnęła brązowa myszka. Nie chciałaś jej, pamiętasz? Ale teraz ją chcę, bo jest większa. Wrzasnęła szara myszka. A kot znowu musiał im przerwać. Spokojnie, spokojnie, zamruczał. To się da załatwić. Łatwo naprawić. I znowu kot odciął kawałek od większej części i zjadł. Śmietankowy, miałknął z zadowoleniem. Tłuściutki.
Jednak myszki ciągle nie były zadowolone, bo teraz ta pierwsza część była znowu większa. Kłótnia o ser nie miała końca, podobnie jak nie miało końca odcinanie sera, zjadanie go ze smakiem i mruczenie. I tak kawałek po kawałku. Kot zjadł prawie cały ser. W końcu nie zostało nic oprócz jednego małego kęsa. Chwileczkę, zawołała szara myszka. Już prawie nie ma sera. Właśnie, zawołała brązowa myszka. A ten ostatni kąsek jest mój. Wcale nie, pisnęła szara myszka. A kot znowu się uśmiechnął. Rozumiem was doskonale, powiedział. Został tylko jeden mały kawałeczek, prawda? Tak mały, że nawet nie warto się o niego kłócić. Z tymi słowami kot wbił pazur w ostatni kawałeczek i zjadł ser ze smakiem. Szara myszka i brązowa myszka patrzyły na to ze zgrozą. Zjadłeś wszystko, zawołały. Nic dla nas nie zostało. Nic, oprócz niezłej kłótni, powiedział kot. Mogłyście mieć tak dużo, gdybyście tylko były mniej zachłanne i bardziej skłonne do zgody. To nie jest sprawiedliwe, pisnęła szara myszka. Oszukałeś nas. Uważaj, mała, nastroszył się kot. Zrobiłem tylko to, co obiecałem. A na waszym miejscu cieszyłbym się, że tylko ser zniknął w moim brzuchu. Po tych słowach kot oczyścił sobie pazurki, oblizał starannie pyszczek i odszedł z kocią gracją. A szara myszka i brązowa myszka powędrowały do domu, smutno powłócząc nogami.